Widzowie, wróciłam właśnie z zakupów z Netto i muszę Wam powiedzieć, że dokonałam tam super odkrycia. A jakiego? Zobaczcie, z tego jestem zadowolona. To jest Merci. Tu jest <coughs> limitowana edycja. Widzicie, bo to jest takie typowo świąteczne. Tutaj macie smaki. Winter Apfel, biała czekolada z migdałami, no z cynamonem, wiecie, smaki, jakaś też pomarańcza tu jest, więc myślę, że każdy właśnie z takich dorosłych osób dostanie ode mnie taką <clears throat> czekoladę jeszcze jako prezencik, w prezencie świątecznym, bo my mamy ogromną rodzinę. Ja kupiłam wszystkie, które znalazłam w Netto, było ich tylko 4, słuchajcie. Może dowiozą jeszcze. Niecałe 2 euro, bo to promocja była. Wersja limitowana, więc wiecie, na promocji niecałe 2 euro. No i co jeszcze kupiłam? Zobaczcie, kochani, banany kupiłam. To też było w tej promocji razem właśnie z Merci. Merci. Takie dla dzieci też kupiłam, ale tego było dużo, więc w promocji w Netto jest też ta musztarda. Jest najlepsza i nie ma tak dużo cukru jak normalna. Co jeszcze? W promocji też była konfitura z jagód. Jagodowa konfitura. Też w promocji, ale ona dosyć droga jest. Nie wiem, czy to była promocja, bo ona maleńki słoiczek, euro 50. Co jeszcze? Ja lubię sobie od czasu do czasu takie <clears throat> kupić sobie takie coś takiego jak feta i wiecie co? I mieszam to po prostu. To jest akurat owczy ser. Schafmilch z mleka owczego, owcy. Ona akurat tutaj jest jeszcze z ziołami. Ja sobie dodaję jakiś jogurt grecki do tego, pomidorka tutaj tak jak widać i jest przepyszne. Ser kozi na kolację, jak będę miała ochotę, to jem na kolację. Ser kozi, one są maleńkie, słuchajcie, ja na taki jeden wieczór to spokojnie 150 gram, a ponad 2 euro, 2,50, nawet bardzo drogie. Te są bardzo drogie, te salaki są dosyć drogie, ale jest promocja na nie w Netto. Ale słuchajcie, to masło prawie 4 euro kosztuje, 3,99. Bardzo poszło masło w górę. <clears throat> Sąsiad tutaj, słuchajcie, ten z komina tam pali w kominku i po prostu <clears throat> tak strasznie duszący jest ten dym. Co jeszcze kupiłam? Awokado. Zobaczcie, awokado kupiłam w Netto, ale kupiłam takie super awokado Zobaczcie ten rodzaj Hass, nie? No i zobaczcie. A kupiłam chyba w piątek. Awokado nie może długo leżeć, po prostu. I wydaje mi się, że ja już takie podpsute kupiłam. No i co jeszcze? Kupiłam jeszcze, słuchajcie, do tego mojego Räucherkerzen, do tego mojego ludzika, wiecie, którego Wam ostatnio też pokazywałam. I one mają zapach Zimtapfel, czyli apfel, czyli jabłko z cynamonem. I wiecie co? Aha, tu jeszcze chciałam Wam pokazać, bo bardzo, ale to bardzo lubię ten chlebek taki bio. On jest taki maleńki, trochę większy niż bułka. Kosztuje tam z euro 60, bo to jest ta wersja bio. Tu jest na środku jest taki opłatek, widzicie? Taki opłatek, tu jest bio napisane i firma. <clears throat> To wszystko można jeść oczywiście. I ta skórka jest taka chrupiąca, taka, pamiętacie, jak te polskie chleby, takie wcześniejsze te lata, późne 80., wczesne 90., takie się, że to jest taki chrupki, chrupiąca jest ta skórka, przepyszny. Dzisiaj mamy zupkę, warzywną zupę, więc do tej zupy sobie zrobię właśnie chlebek z masełkiem i z awokado i będzie do tej zupy. A w ogóle dzisiaj mam straszną ochotę. Generalnie nie lubię takich rzeczy, ale jakaś taka ochota mnie nabrała na Milchreis, czyli ryż na mleku. Po prostu tak za mną chodzi ten ryż na mleku, co kiedyś nie lubiłam, ja w ogóle nie przepadałam za zupami mlecznymi. No to dzisiaj, słuchajcie, chodzi za mną rice, Milchreis, ryż na mleku. No, także generalnie to w sumie banany też, to widzieliście, to już banany Wam pokazywałam. Tu kupiłam jeszcze